<clears throat> Yo, siemano, z tej strony Mikollo. Dzisiaj pogramy sobie w Brawl Stars. Na moim koncie, na którym jeszcze nie było żadnego odcinka jak na razie, odkąd założyłem ten kanał. Czyli na moim koncie Smileslow. Wybrałem moją ulubioną postać, czyli Mortisa, i mój drugi, drugi najbardziej ulubiony tryb w całym Brawl Stars, jaki kiedykolwiek powstał. Moim obecnie ulubionym trybem jest starcie duo. Ale to jest na drugim miejscu. Ym, tak. Y, ogólnie lubię Brawl Stars. Ale jest wielkie starcie.
A.
Dobra, gdzie jest ten chłop?
Ej. Co? Przecież kliknąłem wcześniej, że jeszcze
Mm.
No.
O nie. Cicho bądź. Dobra, ma, mam starcie z Jackie. Najgorzej, ma, miała ult. Yy, jeszcze moim trzecim ulubionym trybem Brawl Stars jest Zadyma. Yy, proszę widzowie, napiszcie w komentarzu wasze trzy, ulubi- trzy najbardziej ulubione tryby w całym Brawl Starsie. Dobra. Mm, zwycięstwo. Uuuu! Ładnie posypało żetonów. Okej. I otwieram te skrzynki. W pierwszej nic.
Drugi.
Cicho. I w drugiej, no nic. Niestety, ale nic. Niech mi dadzą token doubler, to wtedy, ben, to wtedy będę mógł tyle skrzynek naraz nabijać. A zostało mi tylko czterdzieści podwajaczy żetonów. A wtedy dzięki mojemu podwajaczu żetonów... Ale dobra, to jest nieważne.
Czy to jest prawie trzy kizone?
Au! Cicho. Au! Au, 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 au! Odejdźcie mi stąd, bo będziecie mi przeszkadzać w nagrywaniu. Winocha. Nie wiem czemu, ale mam lagi. Już od rana. Kto też ma lagi, zostawia łapkę w górę.
A jeśli lu lubisz yy, yy, grać z lagami w Brawl Stars, to powiedz mi, to napisz w komentarzu, jaką masz taktykę. Okej, ym, ja mam taką taktykę kampienia się, ale na co niektóre postacie to to w ogóle nie działa. Nie wiem, kiedy będę miał lagi. Uciekam, pa pa! Ale nie, to jeszcze nie, koniec, nie jest koniec odcinka, tylko od tej Rosy uciekam. Co? No. Kto jeszcze tego nie zrobił, to polecam wam zasubskrybować mój kanał, bo nie przegapicie żadnego nowego odcinka na kanale. Okej. Wybrałem sobie mój ulubiony, mój trzeci z top trzy ulubionych trybów w Brawl Stars. Jeśli chcecie, to jeszcze mogę sobie zagrać na duo. Ale taktyka Mortisem na zadymie jest prosta. Po prostu wybijasz piłkę przed siebie i tak lecisz. Teraz mi się to nie udało. Szelka w nas wjechała. Bum! Yeah! Gol! Yeah! Komu się ta bramka podobała, musi, musi koniecznie zostawić łapkę w górę.
Daj mi coś zobaczyć.
No. Ej, moja ulubiona mapa do tego. To jest najlepsza mapa. To można tak prankować. Co nie, Michał? No nie, no w to się nie da grać, tylko jutro będziesz mógł. Rozumiesz? To można grać raz w tygodniu. Tylko w weekendy jest to dostępne.
A jutro jest weekend.
No jutro jest sobota, no to początek weekendu, gość. Czy serio tego nie wiesz? No nie! Jak to wpadło?
Jak
Cicho.
E, przepraszam was, jeśli ktoś się wkurza, albo jeśli oglądasz to ty Smilix. Moje do, do ciebie, jeśli ty to oglądasz, to sorry, że się nazywam wszędzie pod, pod, pod tobie. Ale ty byłeś moim wtedy ulubionym youtuberem i niki, dlatego pozmieniam na Smile. Więc zobaczcie. sześćdziesiąt klejnotów. Przepraszam, jeśli ym, was to ym, na przykład ym, jeśli wam się... Jest! Nędznik! To jest ten kruk na bank. To jest ten kruk. To jest na bank kruk. Szelka nie może być nędznikiem. Na poziomie osiemnastej rangi. Dobra. Chociaż przynajmniej jak przegram, to będę miał więc to będę miał mniej minus. Dwa pucharki chyba spadnę, ale jak wygram, to dostanę plus dwanaście. Dobra, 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 gościu, wyluzuj, wyluzuj! Nie, co ja odwaliłem? Gdyby nie te lagi, to bym Mortisa porobił. Przepraszam was, że mam lagi, ale nie wiem dlaczego. No i Shelly, po co tak wybiłaś? No i ten Mortis przez tą Shelly strzelił gola. Jak to Shelly? Mówiłem, że minus dwa. Y, ty... Fan klub Michael. Mm.
No.
Piper do
I sobie pogram na botach. Przepraszam, że na botach, ale mamy tam, ale mam lagi, więc sobie wolę już pograć na botach. Boom. Nie, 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 nie! A i polecam zasubskrybować kanał mojego kolegi Piotruzo. Proszę, zasubskrybuj. Jak nie mój, to mojego kolegi.
Bo chcę sobie kupić ulepszyć trzy.
Ale ogólnie, ale proszę was, zasub... nie ma żadnej subskrypcji.
A co on chce Nie.
Zasubskrybujcie kanał.
Nie.
Kiedy y, będzie dwucyfrowa liczba subskrypcji, to nagram piosenkę.
A to z pistoletem. Hmm, pan będzie to mnie o tym podoba.
No to będzie bardziej taka, to będzie przeróbka, ale y, nagram piosenkę.
To kolejny tato.
I wrzucę ją dla was. Okej, uciekłem od niego. Dżin, dawaj, podlecz mnie. Dobrze. O, nawet nieźle te boty grają. To uważasz, że dobrze gram Mortisem? Yy, to niech pisze w komentarzu. Jesteś bardzo... Do... Ten, kto myśli, że umiem dobrze grać Mortisem, niech napisze w komentarzu, a przypnę mu serduszko. Mojemu koledze wbiłem dziewiętnastą rangę. Ogólnie Mortis to jest moja ulubiona mityczna postać. Więc jak to myślisz, że ja um umiem nim dobrze grać, ym, niech napisze w komentarzu, a ja mu yy, przypnę serduszko. Bum, bum. No co się tu odwala? Dzięki. Ja nie, nie. Ej, dobra, wiedziałem, że boty grają, ale nie wiedziałem, że, że boty umieją podawać piłkę. Dobra, to, yy, to tak. Yy, mam taki challenge, jeśli to wygram, znaczy wy macie taki challenge, że jeśli ja wygram tą gierkę bez straty bramki, to, ym, to piszecie w komentarzu, że y, umiem dobrze grać Mortisem, a ja przypnę serduszko. Przepraszam, że tyle razy o tym przypominam, ale yy, przypnę wam serduszko.
Yeah, porobiona. Kto, y, kto uważa, że ten Star Power do Mortisa, co ja na nim teraz gram, jest dobry, zostawia łapkę w górę. A ten, kto uważa, że ten drugi Star Power jest lepszy, yy, zostawia suba na kanale. Zobaczymy, który Star Power do Mortisa woli, wolicie. Ja lubię oba, ale wolę ten pierwszy. Dobra, nie wygram już tego do zera, ale mam trzy, mam jeszcze jedną szansę będę miał po tej gierce, żeby wygrać do zera. Jeśli wygram, to yy, proszę, napisz. Nie, nie będzie takich żadnych challenge, tylko będzie taki challenge, że będę musiał zrobić wina, nie wchodząc do krzaków. Okej. Okay. Może i to przegram. No dobra, to są boty, więc i tak pucharków nie stracę, ale chciałbym wygrać. Bo ja to nagrywam tylko dla was, dla moich widzów. Chociaż wiem, że ich jest mało, yy, bo nie jestem jeszcze zbyt popularnym youtuberem.
A daj mi święty spokój, powiedziałam, znajdź to sobie jeden. No to się będziesz darł na całą chałupę. Zaraz idziecie malować.
Dobra, porażka niestety. Ale mam ostatnią szansę. Yy, jeśli wygram do zera, a jeśli, znaczy, no nie do zera, tylko jeśli wygram nie wchodząc do krzaka, to jestem kozak. I, i musicie zostawić łapkę w górę. Boom! W sumie fajny, fajny miałem pomysł na challenge. Wow, jeszcze zrobię bez dedo. Wina bez dedo. Ej, to by był dobry challenge. Więc dajcie mi różne challenge w komentarzu. I ten, kto napisze, że umiem dobrze grać Mortisem, z, do, w komentarzu, yy, przypnę mu serduszko. Siema.